Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Lipton. Chciałbym Wam w tym odcinku pomóc z wyborem najlepszej karty graficznej do 1000 zł. Trwa szaleństwo z promocjami, z premierami, w związku z tym można się całkowicie pogubić wśród mnóstwa produktów, które są prezentowane w tej cenie. No to co? Zaczynamy! Bezapelacyjnie najwydajniejszą kartą graficzną do 1000 zł jest GTX 1660. I tak, odjąłem od jego ceny niecałe 30 zł, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, w końcu nie jest to Bóg wie jak duża suma pieniędzy. Mam przy okazji nadzieję, że oglądaliście moją recenzję GTX 1660. Tam powiedziałem wszystko, co najlepsze o tej karcie graficznej. Ale dobrze, dla zapominalskich mam małą przypominajkę, a więc 1660 jest kartą bezpośrednio rywalizującą cenowo z RX 590, wygrywając z nim o blisko 10% w grach komputerowych, mając na myśli potencjał osiągów. Jakby tego było mało, mówimy o karcie znakomicie się podkręcającej, szczególnie na pamięci GDDR5. Dzięki przyspieszeniu układu graficznego, a także pamięci możecie zyskać nawet 15% do osiągów tej karty graficznej, doganiając fabrycznie przetaktowane wersje GTX 1660 Ti. Polecany model Gigabyte z chłodzeniem WindForce może nie będzie najcichszy, nie zaoferuje Wam najniższych temperatur, ale za to wynagrodzi to Wam niską ceną zakupu, a także startowym fabrycznym overclockingiem. Moi drodzy, jeśli macie pełną pulę pieniędzy, to jest 1000 zł, to nie ma lepszej karty graficznej od GTX 1660. To jednak nie do końca jest sprawiedliwa ocena kart graficznych do 1000 zł. Patrzymy tylko na aspekt wydajności, całkowicie zapominając o opłacalności. Teraz zerknijmy na wykres przygotowany przeze mnie specjalnie na potrzeby testu GTX 1650. Z tego wykresu wynika, że najwyższą opłacalnością wyznaczają się karty graficzne AMD na czele z RX 570 w wyposażeniu 4 GB pamięci GDDR5. Jest to model Aorus kosztujący właśnie niecałe 600 zł. I co najlepsze, za każdy FPS odnotowany przeze mnie na tej karcie graficznej w grach komputerowych zapłacicie zaledwie złoty 20. Z kolei taki model jak RX 590 czy powiedzmy GTX 1060 już wycenia FPS na poziomie złotówki i 72-78 groszy. Zresztą ta lista, ten wykres pokazuje, że RX-y w tym momencie są najlepszym wyborem w kategorii opłacalności i nie można tego w żaden sposób podważyć innymi wykresami czy też innymi stwierdzeniami. A więc jeśli chcesz uzyskać kartę o wysokiej opłacalności, to po prostu wybierz jedną z tych prezentowanych na moim wykresie. Zauważ proszę, gdzie są GTX-y.
1660, mimo że jest bardzo dobrą kartą graficzną, zajmuje miejsce numer 5 na poziomie RX 580 wyposażonego w 8 GB pamięci. No, to są te delikatne różnice, takie smaczki, można powiedzieć, jeśli chodzi o karty graficzne, ale warto niekiedy popatrzeć na to, co jest rzeczywiście opłacalne, a za co na przykład niepotrzebnie przepłacacie. Powoli trzeba kończyć, ale mam dla Was jeszcze jedną małą niespodziankę. Czego unikać? Jakich kart do 1000 zł? Jest tych modeli całe mnóstwo, skupię się na najważniejszych. Mam nadzieję, że takich błędów nie popełnicie i nie będziecie w ogóle myśleli o zakupie tych kart graficznych. A więc po pierwsze, może zacznę od tego rodzynka naszego, czyli GTX 1650. Dlaczego rodzynka? No bo jest to najmniejszy Turing, dostępny jeszcze w cenie poniżej 1000 zł. Absolutnie wystrzegajcie się jego zakupu w cenie 700 zł. Jest on całkowicie nieopłacalny, przegrywa nawet z RX 570 kosztującym mniej od tego modelu, w związku z tym ciężko mi w jakiś sposób go polecać. Kolejna ze spraw to Pascale, czyli GTX 1050 Ti i GTX 1060. Także nie kupujcie ich. Wystarczy spojrzeć na ten wykres opłacalności, by stwierdzić, że nie są to dobre karty na ten moment. W tych wariantach cenowych królują RX bądź GTX 1660. Mamy także jeszcze starsze Polarisy GT 1030 na pamięciach DDR4. Absolutnie także nie interesujcie się takim wariantem karty graficznej w cenie 300 zł. Tylko jeśli coś kupować, to na GDDR5. No i moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o karty graficzne do 1000 zł. Aha, zapomniałbym jeszcze o GTX 1050. Tego modelu też nie kupujcie, lepiej już dopłacić do RX-a, tego najtańszego w wersji 4 GB. Różnica cenowa jest naprawdę niewielka, a zysk na wydajności kilkudziesięciu procent. No, to wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że pomógł on Wam w wyborze najlepszego modelu w cenie do 1000 zł. Ja się z Wami żegnam, mówił Lipton i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale x-kom. Pa, pa!